Jeżeli chcesz zmienić dzwonek w swoim C M F Phone dwa Pro, bądź jeżeli chcesz ustawić własny dzwonek telefonu, no to najpierw musimy wejść w ustawienia naszego telefonu. Następnie tutaj szukamy i wybieramy dźwięk i wibracja, po czym powinniśmy znaleźć opcję dzwonek telefonu. No i tutaj oczywiście znajdziemy listę jakichś standardowych dzwonków, które możemy sobie nacisnąć, aby odsłuchać, no i oczywiście, e, zapisać, ustawić. Jeżeli chcemy dodać własny dzwonek, to na górze mamy właśnie taką opcję dodaj nowe dźwięki. Jeżeli otworzymy tutaj właśnie taką, e, takie oto okienko, prawdopodobnie musimy nacisnąć na te trzy, e, linie, które mamy w lewym górnym rogu i musimy tutaj przełączyć się na przykład z najnowsze na dźwięk, bądź na pobrane i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście w zależności od tego, gdzie znajdziemy nasze, mm, nasz plik audio. Możemy także oczywiście wybrać nazwę naszego telefonu, aby szukać po folderach. Ja w moim wypadku wybiorę pobrane, wybieram sobie tutaj ten oto plik audio, no i następnie oczywiście mogę go zaznaczyć i wybrać zapisz w prawym górnym rogu. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.